W jaki sposób wykonać audyt, a co wziąć pod uwagę, tworząc kosztorys i kalkulacje? Jak dobrać maszyny i urządzenia do planowanej budowy? Jak wykonać konkretne prace budowlane? Oraz na co zwrócić uwagę podczas kontroli jakości robót? Tego między innymi uczą się przyszli technicy budownictwa. W Zespole Szkół Budowlanych w Tarnowie, placówce kształcącej już od ponad 60 lat, można również dowiedzieć się, jak produkować darmową energię elektryczną oraz w jaki sposób zamontować panele fotowoltaiczne. Absolwenci, którzy kończą szkołę w tych zawodach, nie muszą martwić się o pracę.
Chciałem zachęcić absolwentów szkół podstawowych do podjęcia nauki w naszej szkole. Kształcimy w różnych zawodach, między innymi w zawodzie technik budownictwa, który jest zawodem szerokoprofilowym. Branża budowlana idzie z duchem czasu, podobnie jak inne branże: informatyczna, transportowa czy energetyczna. I <clears throat> również my musimy za tymi zmianami w tej branży podążać. Nowoczesne technologie, materiały, jakie pojawiły się obecnie na rynku, zmuszają nas do zmiany sposobu kształcenia techników budownictwa i tak też robimy. Posiadamy bardzo <clears throat> doświadczoną kadrę, nieustannie poprawiającą swoje kwalifikacje. Posiadamy pracownie bardzo bogate, wyposażone dzięki wsparciu funduszy unijnych. Na ten cel, na wyposażenie tych pracowni, na stworzenie tych pracowni wydaliśmy w ostatnich latach około 10 milionów, a więc dysponujemy wszystkimi sprzętami, urządzeniami i pracowniami potrzebnymi do nowoczesnego kształcenia.
Uczniowie w naszej szkole zdobywają kwalifikację murarz-tynkarz. Uczą się murowanie cegłami ceramicznymi oraz pustakami z pianobetonu. Uczymy się montażu stolarki okiennej i drzwiowej. Uczniowie naszej szkoły uczą się wykonywać tynków wewnętrznych i zewnętrznych, wewnętrznych tynków mokrych oraz zewnętrznych tynków metodą lekką mokrą.
Wykonujemy takiego kręciołka z cegły ceramicznej. Kolega obok na stanowisku wykonuje fragment ściany z pustaka pianowego, a koledzy obok na hali wykonują fragment stolarki budowlanej.
Znajdujemy się na poligonie energooszczędności Zespołu Szkół Budowlanych w Tarnowie. Tutaj nasi uczniowie z Technikum Energetyki Odnawialnej poznają techniki montażu paneli fotowoltaicznych, solarów, poznają zasady wykonywania instalacji elektrycznych, instalacji ciepłej wody użytkowej, ogrzewania podłogowego, czyli to, co jest związane z energetyką odnawialną.
Mamy bardzo bogatą bazę materiałową, bardzo bogatą bazę sprzętową. Tutaj uczniowie mają zajęcia właśnie na poligonie, na poszczególnych stanowiskach, jak również też wykonują prace instalatorskie u prywatnych inwestorów. Zakres podjęcia pracy, gdzie teraz tutaj jest wszystko stawiane na ekologię, a nowe budownictwo jak powstaje, już wszystkie budynki muszą być właśnie wyposażone czy to w pompy ciepła, czy to w rekuperację, czy to w fotowoltaikę. Także nasi uczniowie są do tego bardzo dobrze przygotowani pod względem merytorycznym, jak i praktycznym.
Tutaj w szkole uczymy się montować fotowoltaikę, na przykład na takich dachach, jak tutaj mamy, czyli pokryty dachówką. Przede wszystkim montaż, czy to na takim dachu jak pokryty dachówką, czy blachodachówką, zaczynamy przede wszystkim od tego, aby rozmierzyć sobie krokwy. W miejscu, gdzie jest to widoczne, można to zrobić na przykład na poddaszu, jeżeli jest nieużytkowe, lub odkręcić pierwszy płat blachy. Po rozmierzeniu krokw zaczynamy od tego, że wiercimy sobie otwory na szpilki, po czym wkręcamy je, montując do nich szyny, następnie je poziomujemy, no i potem już zakładamy sobie panele.
Współpracujemy z Zespołem Szkół Budowlanych już od dłuższego czasu. Współpraca się nam bardzo dobrze układa. Mamy kontakt z nauczycielami, z uczniami, którzy pomagają nam przeprowadzać szkolenia dla instalatorów. No i przy tym też jako uczestnicy bardzo dobrze tą wiedzę sobie przyswajają i ta wiedza pozwala im wyjść na szerokie wody w przyszłej właśnie budowie instalacji fotowoltaicznych. Skupiamy się tutaj na modułach. Uczniowie po przejściu takiego mocnego szkolenia i cyklu innych szkoleń, które są tutaj w Zespole Szkół Budowlanych, są mocno i dobrze przygotowani do współpracy z firmą Bruk-Bet PV. Nie są im obce takie właśnie elementy wykonawcze czy elementy instalacyjne i bogate doświadczenie, które zdobywają przy współpracy z nami, pozwalają im naprawdę wyjść naprzeciw bardzo trudnym instalacjom, w trudnych warunkach, mając to dobrze od podstaw czy ugruntowane tutaj w Zespole Szkół Budowlanych.
Technik budownictwa oraz technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. To doskonała płaca i pewna praca na lata. To zawody z przyszłością. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.